Dobra, tak więc cześć widzów, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jakby ktoś się zapytał, nie wiem czemu bym miałby być na jakimś innym, ale już tak za przyzwyczajenie nawet bardziej trochę teraz mówię. I w dzisiejszym filmie jest starcie, rewanżu, pojedynku, rewanżu x razy z Luqarem. Tak, wiem, dziwna nazwa, chociaż tylko raz chyba tam był odcinek z jeden na jeden z nim na moim kanale, ale to już mniejsza, nie, nieważne, nieważne. No ale w dzisiejszym filmie po prostu będzie rywalizacja we trzech grach, tutaj też je gdzieś macie po rogu, przynajmniej pan montażysta tak powinien zrobić. No i kto wygra, to po prostu zgarnia tysiąc fałdolców. No i co? Ja bez przedłużania chciałbym was zaprosić do odcinka, ale mam takie jedno małe ale. Weźcie mi napiszcie, czy wam się podoba taki format odcinków, który ja teraz dla was robię, czy wam się to podoba, czy na przykład, nie wiem, wolicie stary format, że po prostu to było jak było zrobione. Bo jak ja wam mówiłem, przerzucam się na DaVinci Resolve. Już ja się przerzucałem od roku, w końcu się przerzuciłem, nowy Dkona, nowe montowanie. Dajcie znać, czy wam się to podoba, jeśli nie, no to napiszcie mi to w komentarzu, ja to naprawdę wszystko czytam i wezmę do serca. No ale co, ja już was zapraszam do filmu. Dobra, tak więc cześć widzów, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, bo kto by się spodziewał na czym innym. Dzisiaj, jak wiadomo, po miniaturce, po tytule, każdy znak na niebie nam podpowiada, że dzisiaj jest ostateczne starcie, rewanż po roku. Z tym oto przemiłym panem, przywitaj się.
Siema, to ja, Luqaro czterdzieści trzy.
Nie żaden kukarot, to nie to.
Dokładnie.
Eee, no i co? Będziemy się zmierzyć w trzech grach. Pierwszą grą jest Fortnite, jak już widzicie, drugą jest Minecraft, a trzecią to niestety mamy różne, bo ponieważ ja nie mam Phasmophobii. Wszystko poszło na P S pięć i na DaVinci Resolve. Tak więc co, my się nie będziemy już akurat przedłużać i widzimy się w grze. Dobra, widzu, już jesteśmy, tylko tym razem ja na jakiś fajn tutaj lecę. Co jest? Gdzie jest wóz bojowy? Pamiętam, że tak chyba tak na początku było, a jak się tutaj przyspieszam właśnie? Mogę jakoś podskoczyć? Nie. To jest, widzu, mega, to jest mocne. W sumie to ja nawet... Niby to jest całkiem fajne, ale czy ja wiem, hunch time? Chyba widzę jednak ja wolałem jak tutaj to było w busie. Ej tak, o kurde. Ej dobra, to jest całkiem ciekawe. No. To jest całkiem ciekawe i całkiem dobre, tylko nie za ciekawym miejscu chyba mi się wydaje, że dało, bo sobie tutaj polecimy. Pamiętajcie, że mam zrobić trzy kile i dotrwać do czterdziestego piątego miejsca. Mam nadzieję, że pan montażysta wam to dodał i też się wypowiedział. No ale nigdy nie wiadomo, czy się uda, czy nie, ponieważ to już akurat różnie. Teraz tym bardziej, że ma tego Da Vinciego, to mu tam różnie też wychodzi. Ja też mnie trochę teraz też ciekawi, jak tam sobie radzi Luqaro. Czy już zdobywa pierwsze fragi, czy nie, bo do mnie po raz pierwszy ten frag już przyleciał. Ja też z nim szczerze powiedziawszy teraz też za dużo nie gram w Fortnite, przynajmniej ja to teraz mówię o sobie, nie wiem jak on, chociaż ja z tego co ja wiem, to teraz tam... No może aż się nie umiem wysławiać. Streamuję na TikToku, ale też nie wiem, czemu tutaj jest Cytadela. Okej. To dziwne. Tutaj shotgun stary, gdzie jest Jesteście, ja już chcę mieć was z głowy. Gdzie są ludzie? W sumie to ja niby się nie muszę śpieszyć za tymi eliminacjami, no. Już pewnie on to tam już raszuje, strzelam. Strzelam, okej, strzelam. Co to? Który jest spamerem. Na który niestety bardzo mocno lubi spamić, co mi się za bardzo nie podoba, bo ja nie lubię grać właśnie na takie osoby. Plus widzicie też, jaki jest mój aim. Wychyl się, pum. Dobra, widzę, jednak nieważne, że ja prawie już się modliłem, że ja prawie zginę. Takiego czegoś, to to jest hit. Tutaj mamy pierwszego chyba jakiegoś oponenta, się wydaje. Ale to też chyba nie będzie, chyba że on nagle właśnie puści taki sobie laser z dupy, albo właśnie taki też kolega się pojawi też również z dupy. Tak więc no. Czy to mnie szybko leczy? Tak, bardzo szybko. Tak, minus osiemdziesiąt dziewięć masz, super. Brawo. Ty nie wiesz, gdzie ja jestem. Call me Vox. Dobra, dead widzu. Dead jest. Jednak coś nie coś potrafię jeszcze. Jednak trochę się coś tam potrafię ruszać. Coś nie coś potrafię, teraz tylko jeszcze dotrwać widzę dwie osoby i już mamy endgame. Dobrze widzę, tak więc już wyzwania mam pierwsze zaliczone. Ciekawe jak Luqaro właśnie.
I włączam stoper. No jest stoper włączony. On się, nie wiem, gdzieś tutaj wyświetli pewnie. W międzyczasie.
Przepraszam, widzę, że jeszcze wam tak przerwę, ale chciałbym tylko jeszcze jedną rzecz taką dodać, taką bardzo ważną, taką mini, mini, minimalną. Dlaczego Luqaro dostał jedzenie w piwnicy u Dekony? Jak to w ogóle się stało? Ja tutaj głoduję, siedzę od pięćdziesięciu lat. Dostałem dług na decylion złotych u niego. Jakby ktoś się zapytał, czemu ja mam jego twarz i tak dalej, to on mi ją dokleił, kazał mi ją tak pokazywać. To ja, pan montażysta. Nie chcecie wiedzieć, jak on wygląda. Nie, nie, nie. Subskrybujcie go, on coś sobie uroił. Chwila, nie, on się zbliża. Nie, Dekona, Dekona, nie. A ty co tutaj robisz? Wracaj do pracy. Nie, nie bij! A. Czy on też tak tryharduje, czy nie? Ja jeszcze tylko zabiję tego gostka i chyba już będzie moje ripendo. Tylko gdzie on właśnie jest?
Gdzie on właśnie widzu tutaj jest? No właśnie. No to co widzu, ja sobie już teraz szybko robię rependo. Mi się wydaje, że Luqaro raczej tak szybko nie jest. On to raczej tak bardziej tak wolniej preferuje, chociaż kto wie, kto wie. I lecimy do następnej konkurencji, gdzie to będzie w Minecrafcie.
Już mi się trafia, kurde, naj-, najgorsze gówno, jakie może być, czyli kurde jechanie na deskach zamiast busa. Ziomeczek tutaj leci? Kurde, ziomeczek, jak, jak mi miło, że akurat w tym momencie tutaj wylądowałeś dopiero. Jesteś idealnym free killem dla mnie. Oj. Może nie tak free? No, dobra, już free. A jakieś matsiki z emami wbijamy od razu na następnych chyba, co nie? Proszę, proszę, sześćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt leży.
Widzę, już lecimy z kolejnym wyzwaniem, które oczywiście się odbędzie w Minecrafcie. E, normalne, żeby wszystko widzicie, ja mam wszystko daję na normalne i lecimy po prostu. Ja nic nie zmieniałem, nie wiem jak on, ja gram też oczywiście to na konsoli, czyli na wersji Bedrock Edition. Luqaro gra na Javie, tak więc nie wiem, on może mieć w sumie troszeczkę prościej, a tym bardziej też to, że ja gram na padzie. Minecrafta, jakby ktoś się zastanawiał, to po prostu to tak wolę. A ja też, też nie jestem za bardzo też teraz zapalowym Minecrafterem, przyznaję się bez bicia, tak więc no może być różnie po prostu. Ale ja jestem pozytywnej myśli. Pewnie już mi się dawno świat załadował, ja też obstawiam. Chyba Luqaro zaraz nam walnie K O, ale raczej chyba tak szybko on nie znajdzie tego diamentu, co widzu? Aż jestem w sumie trochę ciekaw. Czy on tak szybko by znalazł diament? W sumie jak ludzie go znajdują w shortsach w sześćdziesiąt sekund? O kurde, kwiat kwitnącej wiśni, fajnie. Dobra, gdzie są diamenty? Ja chcieć tylko podstawowe narzędzia i ja lecieć dalej, widzu. On się tam pewnie tak nie patyczkuje, on już pewnie szuka wioski. Ale że ja, tak jak ja mówiłem, nie jestem za dobry w Minecraft, to wolę aż tak nie raszować. W Fortnite to sobie mogłem pozwolić, Marvel Rivals różni, ale już nie tutaj. Nie tutaj. Ostatnie wyzwanie, nie wiem jak czy u niego będzie takie ciężkie jak u mnie. Ale się zobaczy, się zobaczy. Eee, pum. No i lecimy. Ale właśnie tutaj chyba jednak widzę nie lecimy, bo ja tutaj mam właśnie K V K. Więc fajnie byłoby też troszeczkę z niego skorzystać. Mm. Wiecie co, widzę tutaj chyba nic jednak takiego ciekawego nie będzie. No właśnie, jest żelazo. Dobra, widzę. Widzimy się po cięciu, jak już sobie wykopię żelazo.
Torka. Ja nie jestem Minecrafterem, ja jestem youtuberem, o widzu. Jakiego ja mam tutaj seeda? Dobrego. Tutaj gdzieś mogą być potencjalne diamenty właśnie. Właśnie tutaj coś może być. Tutaj widzę emeraldy. Emeraldy są chyba dosyć rzadkie. Walić moby. Walić moby. Walić was. Ja lecę po diaksy. Bo to jest tylko najważniejsze teraz. I on tutaj to gdzieś muszą być diaksy. Niech se robią tutaj co chcą. Gdzieś muszą być diamenty. Nawet jakiś iron, cokolwiek. I on tutaj nie ma naprawdę diamentów? W takim cave'ie? Mob spawner. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Jeszcze creeper. Dobra, nie ma co. Idę w tamtą stronę. Tutaj są takie cave'y. Ja pierdzielę. No ja generalnie ja tylko widzę, dodałem sobie jedną rzecz służone mianowicie. Też mi się wydaje, że to akurat będzie bardzo dobre. Że tutaj nie ma żadnych diamentów. Tutaj nie ma diamentów właśnie. Redstone. A gdzieś tutaj muszą one być. O ja pierdzielę. Bedrock Edition to jednak Bedrock Edition. Dobra, jest widzu. Jest widzu, jesteśmy w domu, mamy żelazko. Nie. No właśnie. Dobra, lecimy. Nie ma widzu. Problem. Jesteśmy chyba za wysoko jednak. No. Dużo, dużo za wysoko. Ja się tutaj postaram właśnie teraz się tak zakneblować. Ale czy ja mam cokolwiek do jedzenia? O, mam jakieś spodnie. No to z czego? Co? Miedzia? Kiedy są z miedzi rzeczy, widzę? Możecie mnie na przykład jakoś poinstruować? Tutaj nigdzie nie ma właśnie. Tutaj jakoś może na górze? Tutaj jest jeszcze tylko jest żelazo, no ale czym ja sobie nie podpalę to żelazo? Szkoda drewno. Jest! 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 Mam. Mam widzu. Zdobyłem go uczciwie. Mam. Wszystko się nagrało.
Jakiś diaksik. Jest diaksik, no i dobra, chłopie, mamy wygraną gierkę, tak szczerze. Już na tego wiaderka nie biorę z wodą. Cyk, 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 dobra.
Biegniemy po diaksy. Jakbym teraz zginął w tym momencie na przykład, to bym się załamał chyba. Dobra. No i proszę bardzo, diaksik. Diaksik. Nawet kurde będę miał więcej tych diaksików. Trzy diaksy. Kończymy.
Ale jeszcze zanim chwilę, to ja wam przerwę. Dzięki. Dobra, tak więc jeszcze poruszając taką jedną małą, małą, minimalną kwestię. Generalnie rzecz biorąc, kopiowałem plik z pendrive'a, no i podczas przenoszenia z P S pięć, no niestety mi się usunął. Bywa, zdarza się najlepszym. Yy, chyba tam on się tam uszkodził, ale nie jestem do końca pewien. Co mi się udało zyskać, to wam dam, no ale chyba to będzie niestety bez głosu, no bo jak ja powiedziałem, plik jest uszkodzony, tak więc no na dziewięćdziesiąt procent nawet go się nie da otworzyć. Tyle. Nawet tutaj pewnie macie animację tylko na pendrive. Tak więc no, przepraszam was za taką małą wpadkę, dużo ich chyba dzisiaj jest w tym filmie, no ale no niestety. Jak to mała w pan Dkona Industries, po prostu nic tutaj nie jest perfekcyjne i tutaj nic nie działa. No ale tak już po prostu było. Ale ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
No bo dajcie, że mi jakieś proste zadania. Detect motion sensor, dobra, jest proste zadanie, można grać. Tylko muszę sobie trochę podjaśnić ekran. Dobra, tak, dawno w to nie grałem. Biorę to. Biorę to. I biorę to chyba, nie wiem, nie pamiętam. A latarkę muszę przecież wziąć, to bo co ja gadam. A, tylko wy nie macie ogólnie dźwięku z tej gierki. Czekajcie. Teraz powinien być dźwięk. Ale zacznijmy od tego, że ja nie mam dźwięku z tej gry. O, dobra, teraz już mam. I muzykę sobie muszę trochę ściszyć, bo kurde... No, w ogóle sobie chyba całą wyłączę. Aha, dobra, przecież tu się nie naciska na E. Dobra, wywalone w tą grę.
Dobra, tak więc widzów, już się niestety będziemy powoli żegnać. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał tak jak nam, przynajmniej mi, nie wiem jak Luqarowi. Podobał ci się, Luqaro?
Fajnie.
Spoko, spoko było.
Fajnie się bawiłeś, no słyszycie, to nie tak, że ja teraz sobie stoję tam obok niego i celuję w niego głowę z metalowej, drapającej pałki, prawda?
No.
Dokładnie, też mi się to podoba. No i co? Nie wiem, może kiedyś będzie rewanż, trudno to powiedzieć. Chcesz rewanżu, Luqaro?
No, może kiedyś.
No to może kiedyś zobaczycie u Luqara albo u mnie, to już nie jest ważne. No ale na dzisiaj to tylko tyle, tak więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie i do usłyszenia i zapraszam do Discorda. Cześć!